Cześć, tu Adam, witam na kanale Global Motors. W tym odcinku pokażę Wam Jaguara XJ, czyli kwintesencję brytyjskiej motoryzacji, konkurenta i odpowiedź Brytyjczyków na wielką niemiecką trójkę, czyli BMW 7, Mercedesa klasy S i Audi A8. Zapraszam do oglądania. Limuzyny to samochody stworzone do pokonywania długich dystansów, dlatego naszego Jaguara będziemy testować w trasie. Zabieramy ze sobą wideorejestrator Xblitz Go2 i zobaczymy, jak on się sprawdzi w praktyce. Historia modelu XJ sięga 1968 roku. Sam Sir William Lyons twierdził, że jest to najlepsze auto marki tamtych czasów. Nasz model to ósma generacja o kodzie modelowym X351. Zaprezentowana w 2009 roku przez samego Jaya Leno w Art Saatchi Gallery w Londynie. Pokazana później w Pebble Beach. W 2010 roku została zaprezentowana wersja opancerzona Sentinel o klasie B7. Wytrzymywała ona wybuch 15 kg trotylu. Był to ulubiony samochód VIP-ów i polityków. Był użytkowany przez premierów Wielkiej Brytanii takich jak David Cameron czy Boris Johnson. W 2013 roku samochód doczekał się faceliftingu. My mamy wersję jeszcze sprzed liftingu. Standardowa wersja XJ mierzy ponad 5,1 metra długości. Wersja Long jest o 12,5 cm dłuższa i ma większy rozstaw osi, co ma bezpośrednie przełożenie na miejsce w kabinie. Klienci dostrzegali tą różnicę i częściej sięgali po wersję Long. Mimo upływu lat sylwetka Jaguara się nie zestarzała i nadal wygląda atrakcyjnie. Minusem tego samochodu jest horrendalna utrata wartości, przez co możecie już bardzo tanio kupić Jaguara i wygląda na droższego niż jest w rzeczywistości. Nadwozie Jaguara XJ jest wykonane z aluminium, w 50% pochodzącego z odzysku. Dzięki temu, mimo swoich gabarytów, samochód jest bardzo lekki i waży tylko 1865 kg z napędem na 4 koła. Napęd na 4 koła był dostępny wyłącznie z silnikiem 3.0 V6 z kompresorem o mocy 340 koni, 450 Nm momentu obrotowego, dostępnego od 3,5 tysiąca obrotów. Jak na Jaguara przystało, samochód był dostępny w topowej wersji R z silnikiem 5.0 V8 o mocy 550 koni i momencie obrotowym 680 Nm, co pozwalało rozpędzić tego kolosa poniżej 5 sekund do setki. Nasz model przyspiesza o 1,5 sekundy gorzej.
Mimo że jest to limuzyna, sylwetka Jaguara XJ przypomina trochę coupé. Lampy zostały zintegrowane razem z tylnym błotnikiem. Mamy tutaj podwójną końcówkę układu wydechowego i ogromnego kotka, żebyśmy wiedzieli, z jakim autem mamy do czynienia. Brytyjscy konstruktorzy chyba nie wiedzieli, jak rozwiązać otwieranie bagażnika. Nie chcieli psuć ładnego designu auta z tyłu, dlatego umieścili przycisk z prawej strony zderzaka. Klapa oczywiście otwierana elektrycznie, bagażnik 520 litrów i bardzo nieregularny kształt. Pod podłogą bagażnika również nie znajdziecie wiele miejsca, gdyż większość zabiera akumulator i kompresor od tylnego zawieszenia pneumatycznego. Wnętrze Jaguara XJ to połączenie luksusu i elegancji. Możecie się tutaj poczuć jak w klasycznym Jaguarze. Mamy mnóstwo skóry, miękka skóra na fotelach, deska obszyta w skórze zarówno góra, jak i dół, podsufitka wykończona z alkantary. Jakby tego było mało, kieszenie drzwiowe super wykończone skórą i miękkim materiałem w środku z ładnymi przeszyciami. W klasycznym wnętrzu Jaguara udało się konstruktorom umieścić trochę technologii. Między innymi ciekłokrystaliczny wyświetlacz oferowany już w 2010 roku, którego nie miało m.in. BMW. Drewniana kierownica podgrzewana również nie była w ofercie BMW 7. Mamy tutaj dotykowy ekran nawigacji, wysuwaną gałkę lewarka zmiany biegów, schowek otwierany na dotyk, lampki, które również aktywujemy dotykiem. Kupując wersję long, właściciele będą siedzieć częściej na tylnej kanapie, dlatego przetestujemy naszego Jaguara zarówno z pozycji kierowcy, jak i pasażera. Witam Was kolejnego dnia. Słońce powoli przebija się przez chmury. Tymczasem my ruszamy w trasę testować naszego Jaguara XJ. Zamontowaliśmy już wideorejestrator Xblitz Go2. No to co, jedziemy!
Witamy z pokładu Jaguara XJ. Kierowca może się poczuć tutaj naprawdę komfortowo. Mamy obszerny fotel, z którym ma bardzo dużo zakresów regulacji, więc osoba o każdej posturze znajdzie w nim pozycję. Mało tego, fotel jest grzany, wentylowany, a do dyspozycji mamy nawet masaż. Nie jest to może taki sam masaż jak w spa, ale przy dłuższej trasie pozwoli Wam rozluźnić trochę mięśnie. Gąbki fotela są bardzo miękkie i przyjemnie do niego wpadamy. Kierownica na pierwszy rzut oka wydawałoby się drewniana, że nie będzie się jej przyjemnie trzymało, natomiast jest bardzo przyjemna w dotyku. Jest to połączenie drewna z skórą wysokiej jakości, miękką. Całość trzyma się po prostu przyjemnie. Nie jest ona zbyt twarda, gdyż wewnętrzna strona, którą trzymamy palcami, jest wykończona miękką skórą. Jakby tego było mało, w zimie Wam na pewno nie zmarzną palce, bo jest opcja podgrzewania. Natomiast umieścili ją w tak beznadziejnym miejscu, że często pokonując rondo czy skręcając, niechcący włączamy tą opcję, co w warunkach letnich jest niezbyt przyjemne. Ciekłokrystaliczne zegary to była nowość wprowadzona przez Jaguara o bardzo dobrym kontraście, widoczne nawet w bardzo słoneczne dni. Jakość tych zegarów na dzień dzisiejszy może nie powala, gdyż widać tutaj drobne piksele. Natomiast kierownica nam nie zasłania widoku zegarów poprzez te bardzo duże wycięcie. Zegary są proste i mega czytelne, a przede wszystkim dają poczucie, że siedzimy w nowszym samochodzie niż jest w rzeczywistości. Jak na klasyczną limuzynę przystało, Jaguar jest oczywiście bardzo wygodny. Z przodu mamy klasyczne kolumny MacPhersona z podwójnymi wahaczami, elektronicznie regulowanymi amortyzatorami. Z tyłu natomiast poduszki pneumatyczne. W 2013 roku nie było to zbyt innowacyjne rozwiązanie. Czy konkurencja była lepsza? BMW również miało pneumatykę tylko tylnej osi. Audi A8 czy Mercedes S-klasy oferował pełne zawieszenie pneumatyczne z regulacją prześwitu. Samochód jest naprawdę dobrze wyciszony. Mamy tutaj na przykład podwójne klejone szyby. Mam zastrzeżenia co do wygłuszenia podwozia. Dochodzą tutaj dźwięki pracy zawieszenia oraz szumu opon. Za wyciszenie wnętrza również jest odpowiedzialna skrzynia biegów, która utrzymuje samochód na bardzo niskich obrotach. Silnik 3.0 V6 z kompresorem jest słyszalny dopiero w górnych partiach obrotów, ale nie jest to taki dźwięk kompresora, jaki znacie z Hellcata czy Mini Coopera S R53.
Mimo brytyjskiego pochodzenia samochód jest w ponad 50% zbudowany z niemieckich komponentów. Między innymi mamy tutaj ośmiobiegową skrzynię ZF, która jest montowana w Jaguarze XJ od 2013 roku. W początkowych fazach produkcji była montowana sześciobiegowa skrzynia. Ośmiobiegowa skrzynia ZF to nie tylko pancerne rozwiązanie, ale również niższe spalanie i lepsza dynamika. Ile ten samochód pali? Po przejechaniu kilku tysięcy kilometrów w trasie wartość średnia to około 10 litrów. Z jazdy po mieście około 12 litrów, więc jak na tę moc to naprawdę bardzo dobry wynik. Brytyjczycy chcieli być innowacyjni i umieścili tutaj dotykowy ekran. Natomiast nie jest to do końca dobre rozwiązanie, ponieważ trzeba było zrezygnować z części przycisków i niektóre opcje są po prostu pochowane. Nie włączamy wentylacji czy masażu przednich foteli jednym przyciskiem. Musimy wcisnąć przycisk od fotela, poczekać sekundę, dopiero wybrać sobie masaż, wentylację lub ogrzewanie. Z wszystkimi opcjami jest tak samo. Niektóre są skrzętnie pochowane i ciężko jest je znaleźć. Obsługa m.in. wyświetlacza centralnego jest umieszczona i na kierownicy, i na gałce od kierunkowskazów. Czemu nie dało się tego zrobić w jednym miejscu? Jak kierownica, to konsekwentnie tylko na kierownicy, jeżeli w gałce, to tylko w gałce. Na tylnej kanapie Jaguara XJ można się poczuć jak prawdziwy VIP. Jednak z małymi uwagami. Kanapa z tyłu nie jest regulowana elektrycznie. Siedzisko, jak dla mnie, jest trochę zbyt krótkie. Pozycja jest podwyższona, dlatego aby osoby siedzące z tyłu mogły obserwować drogę. To jest częsty zabieg w przedłużanych limuzynach. Tak samo jest w BMW serii 7, Audi A8 czy Mercedesie S-klasy. Mamy tutaj również podłokietnik. Jest on relatywnie wysoki, troszkę nienaturalnie, bo prawą rękę trzymamy wtedy wyżej od lewej ręki na tym podłokietniku zintegrowanym z boczkiem drzwiowym. Aby nam słońce nie świeciło w twarz, mamy rolety, aczkolwiek regulowane manualnie. U konkurencji jest regulacja elektryczna. Jeżeli trzeba by było poprawić makijaż, mamy tutaj podświetlane lusterko.
Na dzisiaj kończymy naszą przygodę z Jaguarem XJ. Podsumowując, jest to niezwykle luksusowy i wygodny samochód. W niektórych aspektach przewyższa nawet niemiecką konkurencję, a jego sylwetka się w ogóle nie zestarzała. Jeżeli porównacie go do BMW 7, Audi A8 czy Mercedesa S-klasy z tamtych lat, czyli z 2013 roku, Jaguar wygląda dużo świeżej od konkurencji. Może dlatego, że nie doczekał się swojego następcy. Pamiętaj, jeżeli materiał Ci się podobał, zostaw łapę w górę, napisz komentarz, który samochód Ty byś wybrał i dlaczego. Zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego materiału. Do zobaczenia w następnych testach. Cześć!